<laughs> Ponieważ ja zawsze reaguję na każdą wiadomość, a nawet z tego ścieku, a szczególnie ze ścieku, właśnie wysłuchałem wiadomości i wiecie, przyznają szczerze, że to lato, a ja jestem na basenie, w bufecie, teraz świeci piękne słońce, ale puchy, puchy to prawda, ja to podkreślam cały czas, są puchy i maj był fatalny, jeśli chodzi o pogodę. Chłodny i bardzo dużo deszczu. A co mówili? Że to jest najbardziej gorący maj, najbardziej gorąca wiosna w historii Ziemi. I dzisiaj przyznali, bo poskarżyły się baseny, o takie jak ten, tam widzicie, ale ja siedzę w bufecie i popijam moje drinki, ale chodzi o to, że przyznali się, że tak fatalnego maja i początku czerwca nie mieli od roku 1990. Ponad 30 lat nie było takiego fatalnego maja, jeśli chodzi o pogodę i w związku z tym ilość ludzi, która przychodzi na basen. I teraz macie w całości ściemę, którą nam ciągle podaje ten ściek, że mamy przegrzanie, global warming, najbardziej gorącą wiosnę w historii Ziemi. <laughs> Sami sobie zaprzeczają tą wiadomością na przykład. Najgorszy maj od 35 lat. Pogodowo. Pozdrawiam. Jeszcze na koniec, dogrywając się jako puenta, taką pogodę mamy praktycznie, mieliśmy przez cały maj i teraz do początku czerwca w całej Europie. Nawet w niektórych regionach Europy Południowej. Słuchajcie, co oni z nami robią? Ja się teraz cieszę, bo wyszło słońce. Jest fantastyko, ale naprawdę tak nam ściemniają. Nie dajcie się ściemie. Wiem, że na pewno macie podobne zdanie jak i ja i nie dajecie się ściemie, włączacie swój własny rozsądek. <laughs> Nie dajmy się im. Wszystko będzie dobrze.